Siemaneczko, z tej strony Zielony. Dzisiaj nagrywamy sobie Robocrafta. Z tego, że mi się jeden filmik nie wgrał i nigdzie go nie widzę, to to będzie czwarty odcinek. Tak, czwarty? Chyba tak. No i dlatego, że nie wiem, gdzie jest ten plik, nie mogę go nigdzie wgrać. No, nigdzie nie. To polski czat, ktoś tam pisze i jakiś Anglii, czy jakiś tam język był. Dobra, to jest mój nowy robot, mam trzynasty level. Rank tego robota to tysiąc pięćset cztery. Nie jest za fajny, więc dzisiaj będziemy go ulepszać, ale to nie teraz. Nie wiem, czy gra jest za cicho, jak będzie za cicho, to zmienię, ale nie możemy tak długo czekać. Nie, na The Pit nie pójdziemy. To dzisiaj yy, będzie taki fajny odcinek z Deathmatcha. Chciałem sprzedać takie moje czegorskie rzeczy, żeby no kupić sobie te... Co się dzieje, luju? Czekajcie, stoper sobie. Przepraszam, ja muszę. Ściszę. Już nie wiem, ile nagrywam, bo ja mam tego bandicama. Ściszyłem. Startujemy i tak już mamy trochę opóźnienia, ale dobrze, no. Tam stoper będę miał. No to dobrze. No już zrobiliśmy. Eee, małe ogarnięcia. Dzisiaj nagram, postaram się nagrać dwa filmiki, z tym, że pojawi się u nas nowy gość. Eee, jego kanał będzie w opisie oczywiście, ale nie powiem wam na razie, dowiecie się na filmiku i w opisie. Więc zaczynamy.
The battle for Ophiuchus Valley has begun.
Coś mi się wydaje, że gra jest za cicho. Mam małe lagi, dlatego że mój internet jest dobry, dobry jest, ale z tego, że nagrywam bardzo rano i Nie mam lat. Aha, to tutaj to się zobaczy. O nie, plecy dostałem. Budowla jest... O, już jestem wykończony. Kurde. Ten tego mnie cisnę. Flaszka. Nie, dobra, ja się już wycofuję, bo tutaj za dużo ludzi mnie chce. Znaczy, nie. Nie mogłem się ruszać, chyba coś muskawą. No bo się nie rozładowałem teraz. Chyba. Nie. Jak widać, no źle mi nie idzie, ale o, o, centymetr, dobra. Tutaj, no to już po mnie wszystko, już mnie zjadło. Nie! Ja! Dostał do mnie, ale nie, już po mnie jest chyba. Ja wracam już do bazy. Znaczy nie, bo tam on jest, to widzę. No nie, ja ciebie przed sekundą pewnie. Nie patrzyłem się. Ostatni strzał we mnie, nie? Pakuję to już po mnie. Ej, powiedzcie, czy ta konstrukcja jest fajna. Mi się wydaje, że nie jest za fajna. Nie zrobiłem, dobra. Ale co do tego, ja jestem niezadowolony z tej konstrukcji. No nie, nie patrzyłem się. Nie, to już po mnie jest. A kurde, no widzicie. Nie, muszę zmienić tą na pewno konstrukcję, bo jest zła. Jak to widzicie. Ile mogę? Oddalać wiem, że mogę, ale ja mogę myszkę. O, ciekawa konstrukcja. To właśnie dobry pomysł. Dobry pomysł, no. Głupio jest. Już. No, można powiedzieć, że my sobie mamy, ale dobra, nie przedłużając tego filmu. Ile już mamy? Na pewno pięć minut. Ale to będą połączone dwa y, odcinki, więc będziemy się widzieć i za kolejny. Co ja nie wiem, dobra. Postaram się zrobić lepszego robota. Lepszego robota, tak, będzie lepszy robot. Tego wywalę stąd. Z tego, że jest zły. Te dzieła w ogóle są źle umieszczone. No to dobra, idziemy znowu na Team Deathmatch. Battle Arena będzie następna, spokojnie. Tylko że będę musiał sobie ją naprawić. Jest dziesięć procent, to wygramy.
Uff. Przepraszam, że ziewam, ale mi się spać chce. Więc co do tego ziemniaczka czarnego, z nim będę nagrywać, nawet nie wiem, może następny odcinek z nim będzie. No i y, oczywiście ja będę musiał sobie zmniejszyć y, rank robota chyba, bo ja mam silny. Będę musiał sobie... Co to tak głośno było?
The battle for Spitzer Dam has begun.
Ale miałem w ogóle głośno przed chwilą, normalnie aż mi... Sławka się zepsuła. Sławka mi się zepsuła. Serio, Sławka mi się zepsuła, ludziska. Nie wiem, co poszło, ale mi się Sławka zniszczyła. Ja... Kurde. Fajne sławki miałem. No nie, ja ciebie. No i dobra, już kijowo, już nie żyję. No uratowali mnie. Co, co Battle Arena? Już siedem minut czy osiem? Nie, nie wiem, no, muszę sobie ustawić jak ten stoper, żeby dobrze działał. No ale... Bo dziesięć minut będę tam maksymalnie yy, nagrywa, jeżeli się ma premium. A ja nie wiem, ile się nie patrzyłem, nie interesowałem się tym. Hero bonus, jej, dobra. E, pożegnamy się dzisiaj z tą budowlą. Tego, że jest kijowo. I mam nadzieję, że lepszą zbuduję. Bo co do tej budowli, to ja nie jestem przekonany, że ona będzie fajna. Wszystko usunę. Wszyściuteńko. Dobra. Mm. Yy, tutaj, tak. Tutaj chyba tak, wystarczy, tak, wystarczy. Znowu tam głupie było? Czasami są takie. Nie, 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 nie. Tutaj. Yy. O kurde. Powiedzcie mi, jak się tak normalnie ustawili. Wuje tę całą konstrukcję.
Tak na przykład może by było. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Jak nie, to najwyżej zmienię. Oczywiście ten odcinek nie będzie za długo trwał. Więc zrobię cięcie, kiedy w ogóle skończę tego robota. No to dobra. Robimy cięcie i skończę tego robota i się widzimy. Yo!